Zawody nasze dobiegły końca. Wyłoniliśmy zwycięzców, wyłoniliśmy drużyny, które będą reprezentować powiat bocheński na zawodach rejonowych, te dwie najlepsze. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawili. Gratuluję.
Gratuluję. Gratuluję.
Miejsce czwarte, Publiczna Szkoła Podstawowa w Sobolowie. Też gratulacje i brawa dla dziewcząt. Zapraszamy tutaj. Ta drużyna dziewczyny w Jodłówce. Można powiedzieć, że Jodłówka dzisiaj nam zdominowała zawody. Wielkie brawa dla mistrzyń powiatu.
Trzecie miejsce Sobolów.
Gratuluję.
Mistrzowie powiatu chłopcy Rzezawy.
Gratuluję, proszę bardzo.
No i tak jak już wspomniałem, mam nadzieję, że z częścią z Was spotkamy się za rok znowu na zawodach powiatowych. Jeszcze raz wszystkim gratuluję i życzę powodzenia tym dwóm drużynom chłopcom i dziewcząt.